Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wielkimi krokami zbliżają się Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich, więc postanowiłem zrobić dla Was dziesięć faktów na temat tej imprezy. Na sam początek chciałem Was prosić o łapki w górę, subskrypcję, bo to pomaga naprawdę rozwijać ten kanał. No to lecimy. Numer jeden. Pierwsza edycja Mistrzostw Świata w lotach narciarskich odbyła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku w słoweńskiej Planicy, a pierwszym triumfatorem zawodów był Szwajcar Walter Steiner. Numer dwa. Najbardziej utytułowanymi skoczkami w historii Mistrzostw Świata w lotach są Szwajcar Walter Steiner oraz Niemiec Sven Hannawald. Obaj mają po dwie wygrane w mistrzostwach oraz po jednym drugim miejscu w klasyfikacji końcowej. Tuż za ich plecami jest Roar Ljøkelsøy z dwoma wygranymi. Numer trzy. Najbardziej utytułowaną reprezentacją na Mistrzostwach Świata w lotach jest Norwegia. Ma na swoim koncie cztery złota, jedno srebro oraz jeden brązowy medal. Numer cztery. Mistrzostwa odbywały się w takich miastach jak Planica, Kulm, Vikersund, Obersdorf oraz Harrachov. Numer pięć. Aktywnymi skoczkami, którzy rywalizują dalej w Pucharze Świata, a zarazem zdobyli tytuł Mistrza Świata w lotach są Japończyk Noriaki Kasai, Austriak Gregor Schlirenzauer, Szwajcar Simon Ammann, Niemiec Severin Freund, Słoweniec Peter Prevc oraz Norweg Daniel Andre Tande. Numer sześć. Ostatnie Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich odbyły się w dwa tysiące osiemnastym roku w Obersdorfie, a triumfatorem był Daniel Andre Tande. Numer siedem. Walka o drużynowy tytuł Mistrza Świata w lotach odbyła się pierwszy raz w dwa tysiące czwartym roku w Planicy. Zwyciężyła reprezentacja Norwegii. Numer osiem. Polacy w rywalizacji drużynowej na podium stawali tylko raz. Był to dwa tysiące osiemnasty rok podczas imprezy w Obersdorfie. Zajęliśmy tam trzecie miejsce. Numer dziewięć. Jedynymi Polakami, którzy stawali na podium Mistrzostw Świata w lotach narciarskich są Piotr Fijas. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku znalazł się na trzecim stopniu podium oraz Kamil Stoch. W dwa tysiące osiemnastym roku zdobył tytuł wicemistrza świata w Obersdorfie. Numer dziesięć. Najwięcej na podium indywidualnych mistrzostw świata w lotach stawał Fin Matti Nykänen aż pięć razy. Oto dziesięć faktów na temat Mistrzostw Świata w lotach narciarskich. Jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam.